Halo, halo, cześć, witajcie, Tomasz z tej strony i witam was na kanale Koszary Tradingu. A w tym materiale porozmawiamy sobie o wyzwaniu, które rozpoczęło się jakieś osiem dni temu, czyli wyzwanie pod tytułem od zera do tysiąca dolarów w dziewięćdziesiąt dni. Powiemy sobie dzisiaj o tym, co zostało wykonane, co aktualnie wykonuję i co dalej planuję wykonywać, żeby to wyzwanie zakończyło się sukcesem. Więc przypominam, że wszystkie informacje na bieżąco macie tutaj na Excelu, który został stworzony i udostępniony dla was. Więc każda akcja, którą tutaj po prostu wykonuję, jest wpisywana w konkretnym dniu, więc można sobie to obserwować na bieżąco. Tutaj też zapisuję, jak, jaki aktualnie jest bilans, ile zajęło czasu robienia jakiegoś konkretnego dnia, czyli tych wszystkich akcji, które były wtedy wykonywane. Więc to jest takie najbardziej na bieżąco. Z kolei takie codzienne podsumowania odnośnie tego, co robiłem, razem z linkami i też czasami instrukcją tego, jak coś zrobić, macie i na naszym Discordzie Koszary Tradingu, do którego link macie w opisie, oraz dodatkowo na Telegramie, tak samo tam pojawiają się aktualizacje codziennie. Tutaj na Discordzie, aby to odnaleźć, wchodzicie sobie w sekcję z Tomaszem, następnie wyzwanie od zera do tysiąca i tutaj każdy dzień jest rozpisany po kolei, co było robione, są jakieś do tego też opisy, także wszystko możecie sobie tutaj nadrobić, jeśli nie robiliście, jeżeli chcecie oczywiście. I też dajcie znać w ogóle w komentarzach, czy to wyzwanie robicie, tak codziennie jakby razem ze mną, czy już sobie to odpuściliście, tylko to obserwujecie. I tutaj będąc już na Discordzie, zapraszam was także do sekcji V I P, gdzie możecie odblokować dostęp właśnie do V I P-a, dzięki któremu macie trzydzieści procent informacji z areny tradingu, czyli tej grupy naszej płatnej. Tutaj wszystko jest opisane w instrukcji, wystarczy po prostu przepisać konto twoje na Bybicie jakby pod naszą markę i to jest tyle i wtedy macie do tego wszystkiego dostęp, więc jeśli tego jeszcze nie macie, to także zapraszam. No dobra, teraz skupmy się na tym, co do tej pory zostało wykonane, jak to wygląda dalej. Więc tak wygląda nasz portfel, cały czas okrągłe zero na nim się znajduje, czyli jeszcze żadnych tutaj środków nie ma. Tak wygląda tutaj Discord, którego założyłem sobie stricte właśnie pod to wyzwanie. Mam tutaj kilka kanałów, na których jestem. Jest to między innymi Z K Sync, Layer zero, Starknet I D, Scroll, Shardium, S E I oraz taki projekt jak S E I Storm. I tutaj będąc już przy nim, no to jakby jest to projekt, który ogłosił tutaj swojego airdropa dla osób, które będą działały na testnecie, więc nie wymaga to swoich środków. No i tutaj trzeba było wziąć udział w ich testowym I D O, które odbywało się wczoraj. Ja to wszystko tutaj robiłem, więc no nie wiem, być może coś z tego będzie. Poza tutaj też braniem udziału w tym testnecie, brałem udział w zadaniach tutaj, czyli na platformie Zealy, jeśli dobrze to wymawiam. No i tutaj po prostu wykonałem jakieś tam czynności, żeby odblokować sobie tą rolę kapitana, która uprawnia nas do tego airdropa. Ja nie wiem, czy coś z tego będzie w ogóle, jakby nie lubię takich akcji, raczej ich generalnie nie robię. No ale jakby tutaj pod to wyzwanie no staram się robić wszystko, co może przynieść jakieś potencjalnie chociaż małe zyski. Więc tutaj też podawałem swój adres portfela, zdobyłem tą rolę, zobaczymy, może coś z tego będzie. Z takich rzeczy, myślę, bardziej znaczących, które do tej pory zrobiłem i też które chcę jakby wykonywać na bieżąco, bo mam podzielone zadania na takie, które chcę zrobić, po prostu zrobić, ale też mam takie, które chcę wykonywać regularnie. Na przykład jednym z tych zadań jest tutaj testnet na Venomie. Pewnie część z Was o tym słyszała, pewnie też większość to robiła, przynajmniej te osoby, które gdzieś tam pod airdropy działają. Jest to wszystko na testnecie, więc jest darmowe. Poza tym jednym zadaniem, czyli Venom Bridge, ja go nie skończyłem do końca, no bo tutaj potrzebne są środki na sieci B S C. Tam dosłownie potrzebne jest piętnaście centów, no ale nawet tyle w tej chwili nie mam, więc nie jestem w stanie tego zadania skończyć. Poza tym wszystkie te N F T-ki tutaj sobie odebrałem, właśnie poza tym jednym, tutaj jeszcze kilka zadań do końca będzie. Więc no tutaj myślę, że jest prawdopodobieństwo na to, żeby jakiś airdrop z tego był. Kiedy on będzie, tego nie wiem. Nie wiem, czy w ciągu tych dziewięćdziesięciu dni. E, raczej, raczej wątpię, ale no mimo wszystko to robię, bo jest to jeden z takich bardziej, powiedzmy, pewnych testnetów. I tak poza tym testnetem wykonuję także tutaj czasami jakieś czynności na web trzy kropka world, czyli wykonuję sobie jakieś na przykład swapy. Tutaj głosowałem przy DAO, czyli tutaj po prostu trzeba było zastejkować, e, jakieś tokeny i tam zagłosować, więc, e, no robię to, żeby generować jakiś tam dodatkowy ruch, jakby staram się tutaj po prostu jak najbardziej wystawiać pod ten ewentualny airdrop. Tutaj właśnie jest ten S E I Storm, czyli tutaj trzeba było po prostu jakąś tam część S E I jakby wrzucić do całej puli, tutaj już to zrobiłem. No i teraz po prostu czekamy, co tam się wydarzy z tym dalej. Podejrzewam, że tutaj airdrop, jeśli będzie, no to będzie dopiero w momencie, kiedy S E I wejdzie na mainnet, a w tej chwili to nie wiadomo, kiedy jeszcze będzie, więc, e, też nie wiem, czy to będzie w ciągu tych dziewięćdziesięciu dni, jakby dlatego no nie jest to zbyt pewne. I zaraz też powiem o tym, jakby jakie tam są kolejne plany na dalsze działania. No tutaj też takim kolejnym testnetem, który uważam za bardziej prawdopodobny, jest na przykład Supra Oracle. Jest to testnet, w którym aby brać udział, potrzebne jest zrobienie K Y C. No ja tutaj robiłem to na innym komputerze z tego względu, że mam już tutaj jedno konto założone na siebie. Tutaj z tego, co czytałem, no to oni będą bardzo pilnowali tego, aby nie robić multikont i tak dalej, więc robiłem to po prostu na komputerze kogoś innego i też jakby tam wykonałem K Y C, więc tutaj tego nie pokażę. E, no i to są bardzo proste misje do wykonania, żeby to po prostu zrobić i za to otrzymujemy tutaj te gwiazdki, za które później będziemy mogli otrzymać właśnie jakiś airdrop, no bo tutaj on jest potwierdzony, no ale znowu, kiedy to będzie, to tego też nikt na ten moment nie wie. Tutaj właśnie w kontekście takich jeszcze zadań, które wykonuję codziennie, znaczy może nie codziennie, ale tak regularnie, to jest na przykład też bridge na S E I, czyli po prostu wykonuję sobie most z MetaMaska, z jakiejś sieci testowej na właśnie S E I oraz drugą stronę. Tutaj także można odbierać sobie codziennie faucet, po prostu trzeba połączyć się Discordem i wtedy otrzymujemy zero przecinek jeden S E I na portfel. Tutaj regularnie wykonuję także mosty na Scrollu, czyli wysyłam sobie środki z Goerli Testnet na Scroll Alpha Testnet i w drugą stronę. Tutaj też regularnie wykonuję jakieś transakcje, swapy na Firechain. Jest to wtyczka do po prostu przeglądarki, taka jak MetaMask. Jest to po prostu portfel. Tutaj żaden airdrop nie jest ogłoszony, po prostu sam jakby to sobie wybrałem. Projekt zebrał spore finansowanie, aktualnie są na fazie testnetu, więc jakby no też staram się tutaj coś podziałać w razie gdyby. Także regularnie wykonuję sobie mosty na Taiko Bridge, tutaj potrzebne są środki na sieci testowej Sepolia. Tutaj generalnie działałem pod ten testnet, pod ten airdrop już na innym portfelu dużo wcześniej. Tutaj jakby już jest teraz trzecia faza tego testnetu, więc zacząłem to robić właśnie na tym portfelu. Zobaczymy, może też coś z tego będzie. No tutaj działam także pod airdrop od Zeta Labs potencjalny. Tutaj dopiero co założyłem konto, no i teraz to, to tydzień będę wykonywać po prostu transakcje, żeby sobie tutaj te punkty zdobywać. No i jest także uwielbiana przeze mnie i przez wszystkich Linea i ich kampania na Galxe. To działa tragicznie, w sensie nigdy chyba nie robiłem jeszcze tak durnego testnetu, jakby tutaj transakcje są praktycznie nie do wykonywania. Ja z uwagi na to, że nie mam żadnych środków na mainnecie, to nie mogę sobie pobrać większego faucetu codziennie, tylko co najwyżej zero przecinek jeden Ethereum. A na przykład dzisiaj chciałem tutaj zrobić jakieś transakcje, to koszt jednej transakcji na tej sieci kosztuje w tej chwili zero przecinek dziewięć Ethereum, coś takiego, <laughs> więc no tutaj zrobienie czegokolwiek jest praktycznie niewykonalne. Ja tutaj zrobiłem jedną rzecz, mam dziesięć punktów na ponad czterysta możliwych. No i to się kończy dziewiątego lipca, więc być może jeszcze się uda tutaj coś tam podziałać, aczkolwiek wątpię. I nie wiem po prostu, czy Linei całkiem nie odpuszczę, z tego względu, że też to zadanie, które było wcześniej odnośnie weryfikacji, czyli gdzie tam, tam można było zdobyć dwa i pół tysiąca punktów, no to tego zadania też nie zrobię, bo bez środków żadnej z tych trzech form weryfikacji nie jestem w stanie zrobić, więc tutaj prawdopodobnie po prostu dam sobie spokój z Lineą. Założyłem również konto drugie na Coinbase, bo jedno już, e, posiadam, po to, żeby tutaj skorzystać z zakładki nagrody za naukę, bo gdzieś tam w przeszłości całkiem sporo udało mi się tutaj z tego wyciągnąć, aczkolwiek w tej chwili dla jakby nowego konta, które założyłem, nie ma żadnych dostępnych możliwości. Mimo tego, że wiem, że trwa aktualnie kampania związana z Optimism, dzięki której można tam około czterdzieści dolarów w Optimism pozyskać. Aczkolwiek nawet gdyby to było, to też nie mam tego jak zrobić w tej chwili, dlatego że tam też są potrzebne jakieś środki, żeby po prostu wpłacić Optimism. No ja tego w tej chwili na tym portfelu nie zrobię, więc tutaj czekam po prostu na to, aż pojawią się jakieś kolejne akcje, gdzie można po prostu darmowy kapitał sobie pozyskać.
No i będę starał się stąd później to gdzieś tam dalej wypłacić i coś z tym zrobić. Ok, więc tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o ten pierwszy, powiedzmy, tydzień, czyli skupiłem się głównie na tym, aby znaleźć jakieś konkretne akcje testnetowe pod potencjalne airdropy i po prostu tam będę starał się regularnie działać, czyli to będą akcje, które będę wykonywać praktycznie każdego dnia, czyli te różnego rodzaju właśnie mosty, jakieś tam swapy, kampanie testnetowe i tym podobne rzeczy. I to będę robić sobie regularnie. Być może tam jakieś jeszcze kolejne się pojawią dalej te akcje, jeżeli będą jakieś ciekawe. Aczkolwiek teraz w tym kolejnym tygodniu i przez najbliższy czas chciałbym skupić się bardziej na trochę innych działaniach, po to, żeby ten pierwszy kapitał w jakiś sposób pozyskać i też nie ograniczać się tylko do tego, aby liczyć na to, że dostanę jakiegoś airdropa, no bo z tym jest różnie, tak? Mogę tutaj wykonać sporo tych akcji i faktycznie jakiegoś airdropa dostać, ale na przykład za pół roku, a nie w ciągu tych dziewięćdziesięciu dni, więc po prostu chodzi o to, aby też znaleźć inne możliwości na ten zarobek. I tutaj takim jednym pomysłem, jaki mam na przykład, no to są różnego rodzaju bonusy na giełdach, które można odbierać za darmo. I na przykład są takiego rodzaju bonusy, gdzie nie trzeba na przykład niczego też wpłacać od razu na giełdę, no bo często też z tym się wiążą, bo te bonusy, że musisz coś wpłacić i potem otrzymujesz jakiś bonus. Ale na przykład na giełdzie BingX w tej chwili jest coś takiego jak właśnie za to, że założymy nowe konto, można otrzymać jakiś tam voucher, którym można grać później na dźwigni. No i to jest jakiś pomysł na to, żeby to wykorzystać, no bo okej, tego bonusu nie możemy sobie wypłacić, nie możemy tylko grać właśnie na, na tej dźwigni, no ale jeżeli uda się jakieś zyski z tego wykręcić, no to później te wszystkie zyski można już wypłacić. Więc jeden zamysł jest właśnie taki, aby tutaj te darmowe vouchery pozyskać, zagrać nimi właśnie na dźwigni, coś tam z tego zarobić i być w stanie to sobie wypłacić na jakieś inne akcje. Problem jest tylko w tym, że ja kompletnie się nie znam na graniu na dźwigni, <laughs> bo w ogóle nigdy tego nie robiłem i szczerze nie lubię tego za bardzo. Na szczęście mamy osoby na arenie tradingu, które się tym zajmują zawodowo, które są w tym dobre, więc będę starał się po prostu kopiować ich ruchy i być może uda mi się dzięki temu coś tam zarobić. Więc o tym będę Was też na bieżąco informował, aczkolwiek tutaj trzeba już pamiętać o tym, że jeżeli taka akcja się pojawi, no to tutaj już jak zadam to nawet na tego Excela, na, po prostu na Google, no to zanim powiedzmy wy to sprawdzicie, zrobicie ten sam ruch, to już może być po akcji, więc tutaj wszystko stanie się już bardziej takie dynamiczne. Oczywiście wszystko dalej będę tutaj wrzucał transparentnie, czyli jakie wykonuję konkretnie ruchy, żeby to po prostu było jawne, ale też jakby kopiowanie tego gdzieś tam z jakimś poślizgiem czasowym może nie być najlepszym pomysłem, więc weźcie to po prostu pod uwagę, że tego typu działania mogą się pojawić i kopiowanie ich jeden do jednego może nie przynieść takich samych rezultatów. A tutaj mówiąc już o arenie tradingu, to przypominam, że aktualnie trwa jeszcze nabór do właśnie naszej grupy. W opisie macie link do formularza, poprzez który możecie sobie tutaj odpowiedzieć na dziewięć prostych pytań. Jeżeli te odpowiedzi będą jakieś takie właściwe, no to wtedy będziemy w stanie się z wami skontaktować i gdzieś tam umówić się na taką rozmowę wstępną, na której opowiemy wam o tym, jakby czym jest w ogóle arena, co tam można znaleźć, jakie są z tego korzyści, ile to kosztuje. Więc jeśli tym tematem jesteś zainteresowany, chciałbyś sobie to sprawdzić, to masz link w opisie, możesz tam sobie wejść i te pytania po prostu wypełnić. A ja tymczasem wracam do szukania kolejnych akcji i możliwości na pozyskanie darmowego kapitału na start. Tutaj też, żeby była jasność, jakby w tym Excelu ja zapisuję czas, który poświęciłem stricte na te działania, które wykonuję, czyli to, co jakby wy też będziecie musieli poświęcić na przykład na wykonanie tego, załóżmy. Także pamiętajcie, że wszystkie update'y i aktualizacje będziecie mieli tutaj na dysku w Excelu. No i dodatkowo codziennie pojawiają się aktualizacje na naszym Discordzie oraz Telegramie, więc jeśli tam was jeszcze nie ma, to zapraszam, linki macie w opisie. Ok, więc reasumując, tak wyglądał właśnie ten pierwszy tydzień działania. Szukam kolejnych akcji, kolejnych możliwości, robię te działania, o których mówiłem codziennie. Także mam nadzieję, że przy kolejnym update'cie będę w stanie już powiedzieć, że coś zarobiliśmy, że są jakieś pierwsze środki i coś można dzięki nim zrobić. Póki co skupiam się dalej na tym, co robiłem, staram się znaleźć jakieś nowe akcje odnośnie właśnie jakichś bonusów oraz konkursów, żeby te pierwsze środki pozyskać. No i też pamiętajcie, że to wyzwanie to jest takie bardziej w formie for fun, bo też pojawiło się sporo takich komentarzy, że no co z tego, że w ciągu tych trzech miesięcy zarobisz tysiąc dolarów, jakby jak to praktycznie jest nic. Ale to też nie chodzi jakby o to, żeby, wiecie, jakby robić to tak stricte pod, pod zyski, tylko bardziej chodzi w tym wyzwaniu o to, żeby w ogóle pokazać, czy to się da zrobić, nie? Bo wiadomo, jakby zarobienie tysiąca dolarów w ciągu trzech miesięcy, no to życie nam nie zmienia i nie o to w ogóle tutaj chodzi w tym wyzwaniu. Chodzi po prostu bardziej o to, żeby pokazać, jakie rynek krypto daje możliwości i czy da się właśnie z kompletnego zera cokolwiek zrobić. Więc podchodźcie do tego bardziej w takiej formie zabawy, takiego eksperymentu, niż jakiegoś tam, wiecie, takiego poważnego wyzwania, czy generalnie sposobu na zarobek, bo tak jakby się na tym rynku nie wzbogacicie. To jest jedynie taka forma właśnie eksperymentu, którą postanowiłem sobie zrobić publicznie, żeby pokazać wam, czy się to da zrobić. Ja wiem, że się da to zrobić, ale no chciałbym zrobić to też na wizji, czyli jakby pokazać wam krok po kroku, w jaki sposób można to zrobić. No i do tego właśnie teraz dążę i będę to dalej tutaj wykonywać. Zostało nam jeszcze osiemdziesiąt dwa dni, licząc od dzisiaj. Także ja działam sobie dalej. Jeżeli działacie ze mną, to fajnie, jeżeli nie, to też dajcie znać po prostu, czy obserwujecie. Działamy po prostu dalej, także ja na dzisiaj kończę. Dzięki za obejrzenie i widzimy się w kolejnej aktualizacji. Myślę, że za tydzień lub za dwa. Także dzięki i trzymajcie się, cześć.